Dzisiaj piętnaście kilo, piętnaście kilogramów szczęścia złomowego. Jest wszystko, jest wszystko, <laughs> co by się chciało mieć. Także co, zapraszam na odcinek. Siemaneczko. I tak, podążając tym korytarzem, za chwileczkę coś wam pokażę. Jest on, jest mój dzwon. Siemaneczko wszystkim. <laughs> Teraz tak oficjalnie witajcie w kolejnym odcinku z bunkiera złomiarza. Yy, piętnaście kilogramów, piętnaście kilogramów szczęścia złomowego, <laughs> czyli wszystko, typowy miszmasz. Yy, no za chwileczkę zobaczycie wszystko, tak żebyście mnie uwierzyli. Yy, dziesięć, pięć i pół, nawet, <laughs> nawet piętnaście i pół kilograma szczęścia, więc mnie to kosztowało fiu, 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 nie bagatela, bo aż czterdzieści pięć złociszy. Tak, tak, całe czterdzieści pięć złotych, w zasadzie niecałe, dwa razy po dwadzieścia i raz pięć. Yy, no to, to myślę, że nie było drogo, reasumując i uwzględniając to, co sobie <laughs> zakupiłem. Także co, yy, nie będę za wiele, nie będę za wiele przedłużał, nie będę za wiele kombinował, tylko ciach, torba, <laughs> ciach, torba, ciach, torba tu, statyw, muzyka, statyw, muzyka tu. I to cała procedura, cała procedura tak wyglądała. <laughs> Jesteśmy, jesteśmy gotowi na pokaz. Yy, dalej szumi, dalej szeleści, dalej wieje. No co ja mam zrobić? Nic nie mogę na to, nic nie mogę na to poradzić. Yy, chwila spokoju by się przydała, proszę wiatra. <laughs> Posłuchał się, ty, posłuchał się, dobra. Yy, tablica malborska. Yy, to by było <laughs> tyle, tyle w temacie tablic. Yy, elektronika. Elektronika by was interesowała? Nie bardzo. No mnie tak. <laughs> Mnie tak. Są trzy przekaźniczki. Yy, tam będzie sreberko na sto procent. Yy, tego sreberka przybywa bardzo fajnie, bardzo szybko. <laughs> To mnie bardzo cieszy. Yy, ja, bo co? No kolejny stycznik, ale to chyba ten yy, schneiderowski. Schneiderowski, czyli taki yy, nie najlepszej jakości, ale coś tam zawsze coś tam. A że nie był jeden, bo są dwa, zielony i niebieski. <laughs> Zielony, niebieski, a w zasadzie, no co ja was będę okłamywał, że dwa, jak były trzy. <laughs> Jak były trzy, no, także jest ok. No dobra, żartowałem. <laughs> Żartowałem, były cztery, dwa takie i dwa siakie. Także yy, kolejne sreberko zasili budżet srebrnego czubka. A teraz lecimy po kolei, tak jak tam jest wsypane, czyli taki miszmasz, totalny miszmasz. Yy, taki wiecie, yy, kluczyk rurkowy z czonkiem. <laughs> Kluczyk rurkowy z czonkiem, yy, takiego jeszcze nie widział, że nic nadzwyczajnego, a może totalnie jakaś samoróbka, chociaż nie wygląda na jakiś taki oryginalny klucz. Yy, w tajemnicy wam zdradzę, Nie wiem, co dzisiaj jest, czwartek czy piątek, ale w sobotę na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem na targu w Grudziądzu. No także gdyby ktoś chciał coś tam gdzieś zakupić, to ja tam będę. <laughs> Ja tam będę najprawdopodobniej, jeszcze nie jestem pewien, ale to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Yy, szczemie, szczemie łańskie, <laughs> szczemie łańskie, łana nie było, taka wiecie, kunina. No kuninę zawsze warto zabrać. Yy, coś tutaj jest z pięć tysięcy dwieście czterdziestego dziewiątego roku, <laughs> czyli bardzo stare, <laughs> bardzo stare, pamiętam łanów i tych innych takich. Yy, to jest chyba hak do golfa, nie wiem. Nie znam się, yy, na pewno Volkswagenowski jakiś, yy, kuku na złomie było, także yy, noście rękawiczki, noście rękawiczki, jak idziecie na złom, tak jak ja, <laughs> jak ja noszę w kieszeniach, jak sobie zrobicie kuku, kuku w palec, nie daj Bóg, jakaś gangrena, <laughs> gangrena się da, trzeba będzie palec uciąć, jak to wtedy pogrzebać w nosie? <laughs> No jeszcze bez <laughs> grzebania w nosie da się obejść, ale jak pogrzebać w żopie, to dopiero, to dopiero by bolało. Yy, no, a sobie więcej palców jest, także spoko. Dobra, yy, kujka taka, yy, kujka, szpikulec do skóry, czy innych tam, yy, wiecie, <laughs> no skóry nie będę sobie przykuwał, ale wiecie, o co chodzi, taki przyrząd, nie wiem, rymarski, powiedzmy rymarski, dobra. Yy, jeszcze jeden hak. Yy, dwa haki, no dwa haki. Yy, kurczę, ja bym stawiał, że nawet nie były założone, bo jeszcze gwint, wiecie, czarny od farby. Yy, no co, na pchli targ się nie nada? <laughs> Nada się, nada się, to tam wiecie, o co chodzi. Yy, tu mam taki, kurczę, no nie wiem, ja myślę, że to jest zszywacz, nie? Zszywacz na małe takie zszywki, tylko że jest trochę zamarznięty. <laughs> Zamarznięty, bo rano był przymrozek, to myślę, że to jeszcze go trzyma, ale tu go zapsikamy zaraz, napsikamy mu yy, jakieś wody, wody czterdzieści, yy, chyba gdzieś jeszcze trochę mam, może ruszy, może ruszy, tu tam wiecie, papier czy co tam, <laughs> folię zszywać, nie wiem, yy, zabrałem, bo to, bo taki jestem. Yy, co by tutaj wam wygrzebać? Yy, uchwycik, uchwycik taki filigranowy, <laughs> filigranowy, yy, do, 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 do gwintowników. Yy, dosyć fajny, dosyć fajny, taki ciekawy, yy, no co, zwykły tam wis. Yy, mniejsza z tym, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Yy, pilnik, yy, o, że on jest zardzewiały, ale to słychać, że jest ostry. Ja w ten sposób sobie po prostu patrzę, yy, jeżeli palec się zatrzymuje, to jest ostry <laughs> i działający. No coś do mokrego snu fryzjera, czyli nożyczki takie, no długaśne. <laughs> Pozdrowionka dla kolegi, <laughs> wiadomo, o co chodzi. Yy, co tu masz jeszcze? Pilnik trójkątny, to był taki zestawik. To był taki zestawik, do tego zestawu było dłuto. <laughs> Dłuto, kurczę, nie wiem, czy wy widzicie dobrze, zerknę, jest ok, jest ok. Yy, no dłuto, najzwyklejsze dłuto z dłut, <laughs> najzwyklejsze dłuto z dłut. Yy, tu jest styk, Nie wiem, czy widzicie, proszę zobaczyć sobie, on jest do wybicia. To tu wystarczy dziubnąć jakimś wybijaczkiem na podkładce, na śrubce, na szczęce od imadła, jak ja to robię, i ten groszek wyleci. Pełne sreberko, nie do odpalenia, a do wybicia. Wiem, że gdzieś jeszcze jeden jest, to nie wiem gdzie, na pewno w tej torbie. Yy, Shakira. Shakira? Shakira, tysiąc dwieście pięćdziesiąty rok. <laughs> O, to stara, stara sikiera. Yy, klinowanie no, podkładką nie weszła cała. Podkładka, yy, jakiś gwoździk, no to czyli nie, naj, <laughs> nie, nie najgorzej. Widywałem po dwadzieścia trzydzieści wkrętów w takie sikierze papiaków nabitych i takich tam różnych innych rzeczy. Yy, tu nie tym razem, nie tym razem. Yy, młoteczek, młoteczek taki, nie wiem, <laughs> można się w jądro puknąć. Yy, córeczce do zabawy. Niech ma zestaw, może, może zostanie majstrem. <laughs> Będziemy złom rozbierać ze starym. Yy, wareczka yy, otwierać do Bronxów. Sezon już, sezon już się powoli rozpoczyna, także otwieracz warto mieć. I tu jest ten drugi wspomniany. No nie wiem, czy dobrze, czy was nie okłamałem, czy ich przypadkiem <laughs> nie będzie cztery, czy przypadkiem nie będą cztery. Yy, dobra, co tu masz? Kubek, wazon, ale to wygląda jak miedziowany, ale to jest całkowicie stalowy, yy, prześwitujące dno, taka bardziej oprawka na doniczkę, czy nawet yy, na kredki, <laughs> długopisy na biurko złomiarza, <laughs> czemu nie, czemu nie, yy, Pchlitark, dobra, pchlitark. Yy, powiem wam, no kurczę, nówki sztuki to są, nie? Nówki sztuki tam w zasadzie, teoretycznie rzecz biorąc, yy, bo wszystkie są z metkami. Rozgałęziacze jakieś tam yy, prądowe. <laughs> Rozgałęziacze prądowe, mówię w liczbie mnogiej, yy, no bo jest ich więcej, jest ich kurczę mać, kurczę mać więcej. Yy, nie wiem, czy będą działać, czy nie. Oczywiście ja sobie je to, ja sobie je to zweryfikuję, ale zrobimy takiego, <laughs> zrobimy takiego, zrobimy takiego jeża, zrobimy takiego robota, zbudujemy, to wszystko zabiorę, to wszystko zabiorę na plitark, tylko jest tam przyżółknięte od rdzy, którą noszę w tej torbie. W zasadzie tą torbę też, też dzisiaj ze złomowca, ze złomowca wziąłem sobie. O, jest! Ile ich było? Cztery. Cztery? O, cztery. No cztery sztuki takie, wiecie. <laughs> To wagowemu, wagowemu zarąbałem, pozdrowionka. No czemu nie? Czemu nie? Yy, lutownica. Ja lutownicę też oczywiście sobie sprawdziłem na miejscu i chyba zostawię ją sobie, bo mam taką z wielkim grotem, a tam z wielkim grotem przy odlutowywaniu tam układów U F O to się mi kiepsko sprawdza. Yy, taka malutka, może będzie lepsza, może nie, może zabiorę na plitark. <laughs> Nie, nie wiem, jeszcze pomyślę. Yy, pomogę.
No jest tych klamotów dzisiaj, powiem wam, jest. Yy, takie wiecie, yy, no do ogrodu takie pazury, takie dosyć wielkie, do spulchniania ziemi. Yy, sezon ogrodowy yy, już się rozpoczyna, więc takie rzeczy myślę, że będą dość yy, pożądane na plim targu. Yy, mokry sen fryzjera, to to typowe fryzjerskie, ciach, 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 <laughs> ciach, ciach, ciach. Yy, do jeża, do mokrego snu fryzjera, no dobra. Kombinerki, ale yy, mówię, zamarznięte, bo rano był przymrozek, śnieg padał, dziwne rzeczy się dzieją w ogóle, kwiecień, plecień. <laughs> No i to jest z napędu C D. Elektronika, elektronika. Yy, no to będzie fajna rzecz, powiem wam tak. To to ja sobie złożyłem, to to ja sobie złożyłem, <laughs> no bo to miał kolega wagowy tam przyszykowane, jakby to powiedzieć, dla Jacka, taki kawałek noża myśliwego. A to jest od bagnetu, tak? Tylko jakiego? Nie mam pojęcia. Yy, A K? Może jestem w błędzie, może nie. O, tu jest jakaś sygnatura. Yy, może coś wam to podpowie. C jeden osiem dwa, yy, tak? Albo siak. Coś takiego. Wy mi za chwileczkę, mam nadzieję, że podpowiecie. Będę troszkę mądrzejszy. No ja to po prostu znalazłem w kupie złomu. Wiedziałem, że to jest pochwa od bagnetu. Niestety rozglądałem się, bagnetu nie było. Młotek, ale taki, wiecie, już inny. Już inny, nie ten zwykły. Yy, chociaż to też taki zwykły ciesielski, ciesielski chyba, tak. Yy, nic specjalnego, to był taki epoksydowy trzonek, ale widać co epoksydowe trzonki, jak one trzymają. Yy, ale to się da, wiecie, yy, wybić, osadzić normalny trzonek. Yy, kolejna Shakira. Shakira? Shakira. Shakira. <laughs> Yy, no to już z tysięcznego, <laughs> z tysięcznego roku, tak to jeszcze, jeszcze jest starsza, to to ponad tysiąc, ponad tysiąc lat, także yy, taka wiekowa siekiera. Powiem wam, dzisiaj trochę, trochę nawybierałem sobie tam kluczy, bo jest wywózka. Jest wywózka na całego, yy, ceny złomu mają spaść, yy, ponoć bardzo mocno, więc wywożą wszystki złom z placów. No to może być taka posłucha, bo jeszcze jest czym grzebać, ale jak spadną ceny, to mam nadzieję, że ludzie nie przestaną wozić, yy, bo będzie B. <laughs> Kolejny klucz, yy, kolejny yy, młotek, ten już taki mocno zwykły. Yy, tu jest kolejny pełny, kolejny pełny styk do wybicia. I kolejny, to już trzeci, to już trzeci. Yy, był, nie uwierzycie co było, <laughs> był cały komputer Asusa, Asusa, e, RAM, procesor pod spodem, e, amieluń, radiator, to to przy okazji, e, wiadomo, bo to na płycie jest, bo to jest na płycie, to tak, to było to do tego, to było do tego, e, jakaś tam karta rozszerzeniowa do tego, e, i był napchany dwoma, napchany był dwoma e, twardzioszkami przyzłomowymi. <laughs> Tak zwane twarde dyski.
Nie zrywać. Nie, nie mam zamiaru z nikim zrywać. dwa tysiące dwunasty rok, plomba jakaś gwarancyjna. Szukam, wiecie czego, gigabajtów. No czterdzieści, no to, no to kosmos, nie? <laughs> Kosmos czterdzieści i to czterdzieści razem osiemdziesiąt, takie już można powiedzieć, że dziadki. Dziadki, ale to elektropaka po osiem złotych chyba w tej chwili jest. Wczoraj dwa, dzisiaj dwa, a wysłałem ponad dwadzieścia kilo. Zobaczymy, jak oni to wszystko mnie poweryfikują. Ja tam, tam może powiem przy którymś razie, ile mi to wyszło z moich obliczeń, <laughs> ile mnie policzyła elektropaka. Może. Kwiatuszek. Tuszek. Kolejny ten pełny taki styk. No to fajnie. Fajnie styki. Fajnie styki. Co tu by wam zaprezentować? Te to całkowicie już są zamarznięte. Muszą trafić gdzieś w jakąś naftę, ropę, olej. Czy w kąt gdzieś tam na zapomnienie, na zapomnienie. To jeszcze też było w tym komputerze. Był taki calutki, calutki był. I już nie jest. Yy, latarka. Latarka yy, skąd? Z Domgłosu. Z Domgłosu. Pewnie mam taką w swojej kolekcji, nie wiem czy taki kolor, ale w środku zobaczcie. No stan niemalże, kurczę, mać igła, nie? Niemalże. <laughs> Dużo nie brakuje. Yy, oprócz żaróweczki. No wierzch już jest taki taki fe, taki fe. <laughs> No ale to relikt czasów minionych. Także myślę, że warto takie, takie rzeczy ratować. <laughs> Żeby edukować młodzież, edukować młodzież. Śrubokrętosław z czerwoną rączką, mokry sen fryzjera, cztery ruble siedemdziesiąt kopiejek. <laughs> Klucz rowerowy, klucz rowerowy. No trochę było tych kluczy rowerowych i sygnowane rometowskie i tam jakieś zwykłe. O, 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 jest, zobaczcie. Yy, To raczej nie jest samoróbka, aczkolwiek może gdzieś tam wycięty z blachy, nie wiem, do oczyszczenia, do oczyszczenia i do zweryfikowania, bo może być, że gdzieś się ukaże jakaś fajna sygnaturka. Nie wiem, muszę sobie zweryfikować taki, wiecie, <laughs> taki dziwny klucz, taki dziwny klucz. Yy, co tu jeszcze masz dziwnego? Yy, kolejny klucz rowerowy, yy, kolejny młotek taki, zobaczcie, yy, z zagiętymi rogami. <laughs> Taki nietypowy młotki dzisiaj, nietypowy młotki dzisiaj dzień. Yy, nietypowe. Zwykłe młotki w zasadzie, bo kolejny młotek, yy, kolejny otwieracz do browarków. Yy, posypnęło, posypnęło trochę w takie drobne narzędzia. To też jest rowerowy. Też jest rowerowy Z Z, Z Z R, tam jest yy, jakiś klucz, jakiś śrubokręt z drewnianą rączką. Yy, żeby nie było, żeby nie było, to jakiś kawałek złomu tam. <laughs> No taki wiecie, zawiesie, zawiesie, nie szekla, a hak zawiesie, dobra?
Scyzoryk, scyzoryk, tak, na mnie wołają. Cały kompletny, tylko że to jest stainless steel, stainless, stainless, <laughs> zwykły stainless steel, ale jest i piłka, piłka jedna, piłka druga. Można i browara otworzyć, chyba tam są nożyczki nawet, <laughs> jak się nie mylę, no. Kiedy za dzieciaka w latach, pamiętam, dziewięćdziesiątych to to były y, hity tam, mieć taki scyzoryk, wiecie, MacGyverka, o, MacGyverka, <laughs> MacGyver się na to mówiło, y, MacGyverek, y, jeszcze jak się nie mylę, gdzieś była wsuwana w niektórych penseta i, i wykałaczka. <laughs> MacGyver, MacGyver, yy, MacGyver, MacGyvera się pamięta, yy, klucz taki, wiecie, yy, nastawny, no trochę jest, trochę, trochę ma luzu, myślę, że tego się dałoby się jakoś tam doklepać, ale po co? <laughs> Po co niektóre rzeczy narzędzia mają tylko wyglądać, a nie być yy, używane. Yy, to jest yy, P R L z sygnaturą Osowca R W N A, dokładnie coś tam czterdzieści jeden B, no, <laughs> no to wiecie, byle tam, byle co to znaczy, to, to jest po prostu sygnatura narzędzia, coś takiego, nie, nie będę teraz tłumaczył. Yy, jeden z moich ulubionych, <laughs> jeden z moich ulubionych w starej spawarce był, w starej spawarce takiej ogromnej był, no to tam pozwoliłem sobie wykręcić bardzo fajnie, bo ma aż cztery sekcje, tak wiecie, raz, dwa, trzy, cztery, to tych groszków będzie bardzo trochę fajnych. <laughs> Tu powinny być wszystkie do wybicia na tym brązowym bakielicie. Yy, nie wiem co mówię, przerabiałem je niejednokrotnie. I koniec torby, koniec torby, <laughs> na końcu torby yy, zajew fajny młotek blacharski do kolekcji moich młotków blacharskich. Troszkę już ich mam, yy, troszkę myślę, że ze trzy, <laughs> że ze trzy albo cztery yy, chcę zebrać cały komplet, yy, no bo one są drogie, one są bardzo drogie. Taki młotek to jest czterdzieści pięćdziesiąt złotych, no to tam minimum, minimum <laughs> trzy cztery dyszki, dobra, niech będzie, żeby ktoś nie myślał, że zaraz za pięć dych go sprzedam. To też nie jest takie łatwe, ale przy komplecie, komplety zawsze łatwiej jest, wiadomo o co chodzi, łatwiej sprzedać. Także tyle na tą chwilę. No mówię, mam nadzieję, że zobaczymy się na pchlim targu w Grudziądzu. Kto z Grudziądza i kto przyjezdny, nie obiecuję, ale takie są plany. A tymczasem trzymajcie się, na razie, hej.